Siema, ostatni dzień grania w brązie. Jutro być może będziemy mieli turniej do zagrania, bo się na niego zapiszę. Gramy w GeoGuessera, jest to gra, która wyrzuca nas w losowym miejscu na mapę Google i my musimy po prostu klika- kliknąć w mapkę, gdzie jesteśmy. Gramy z jakimś, w sumie nie, nie poruszałem z kim, chyba jesteśmy w... Myślałem pierwszy raz Australia, bo wiem, że One Way w znak jest w Nowej, Nowej Zelandii jest czerwony. Ale pewnie nie jestem, czy jesteśmy w Australii. No, jesteśmy w Australii. Sydney. Melbourne, no ale gościu kliknął w U S A. A sam jest Amerykaninem, więc ciężko by było niego pomylić w sumie U S A. Dobra, to pomyślałem pierwsze, pierwsze skojarzenie Polska, ale zobaczyłem pachołki, to chyba jednak nie jest Polska. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Tam nie, nie to czytałem. Takie dwa niebieskie prostokąty po bokach. Na pewno to jest Europa. Pisa, czyli jesteśmy we Włoszech. Daj mi tą pizzę jednak. Czy jest pizza? Tu jest. Pizza. No. Trzy punkty do, do Flawlessa. Jeszcze chyba nigdy nie miałem Flawlessa. Do pięciu tysięcy punktów miałem. Druga runda, gramy z Belgiem. I jesteśmy w... Jesteśmy w Turcji. Chyba w Turcji. Po języku... No to jest Turcja, no. Dajmy może w... Ja bym dał, nie wiem, Ankarę na przykład. Myślę w Antalii. Ja bym był kapkę bliżej. Nie, ja byłem kapkę bliżej. Dobra, żółte pasy, ruch lewostronny. Nie, prawostronny. Tędy się nie jeździ, no dobra. Gdzie my możemy być? O, on już wie. Czy w, w Holandii jesteśmy? Nie, w Norwegii, w Oslo. On chyba musiał znaleźć coś się... Jakiś musiał znaleźć. Technikę site Brno. Okej, Brno. Klikamy w Brno. No, są to takie czeskie trolejbusy chyba.
Jezus, jakaś galeria, nienawidzę galerii. Kwek, Hong, Pong, czy coś. Ja bym powiedział, że to jest Szanghaj, ale to raczej nie jest Szanghaj. Znaczy nie mam niczego innego, co bym może nie powiedzieć, że to jest coś innego niż Szanghaj. To nie wygląda jak kompletnie nic. Boże, ja powiedziałem Szanghaj, to miał być Singapur. Dobra. Pomyliłem Szanghaj z Singapurem. Nienawidzę takich galerii, bo się nigdzie nie możesz ruszyć praktycznie. No i to był Singapur, nie Szanghaj. Jeszcze go nie pokonamy. Gigantyczny, gigantyczny blur. Wygląda jak Nigeria. W Nigerii jest taki blur. I dajcie mi, dajcie mi gotować. Pokaż mi ten język. No dajcie mi gotować, jesteśmy w Nigerii. Pewny nie jestem, ale dajcie mi gotować, że jesteśmy w Nigerii. Albo tu, albo w Indonezji, tam, tam ta Azja Południowo-Wschodnia. Albo Indie. No, okej. To przegrana pierwsza. No, zagrajmy jeszcze raz, może teraz środkujemy, może tego samego trafimy. Nie. Na Niemca. Ameryka Południowa. I nie podoba mi się to. Ja się uczyłem Ameryki Południowej, no ale no tutaj już pomylić można praktycznie wszystko z wszystkim. Oprócz Kolumbii, bo tam są akurat specyficzne blachy. Napisane Venezuelas. Ale to może być również Meksyk. Tacos de barbacoa El Guerra. To nie jest, to nie jest raczej Boliwia, no bo takie, takie tereny nie ma w Boliwii. Takie taksówki są. To nie jesteśmy w Meksyku. W Meksyku są takie właśnie, takie różowiutkie od góry. Takie chyba na wzór Hiszpanii. Ale napisane jest... Nie, ja mam schizofrenię. Myślałem, że napisane Lima. Że dałbym w sumie w Limę. Słońce jest na... Bardziej na, na północ, czyli jesteśmy na, na półkuli południowej. Tam napisane Alto? Nie. A nie jest napisane Alto. To nie, to w Gwate- Gwatemali jesteśmy. Albo w Meksyku, ale raczej w Gwatemali. Te taksówki takie nie były. Takie nie meksykańskie.
No to był jednak Meksyk, ale dobra, bo mi się przypomniało, że te taksówki to jest tylko w, w obrębie miasta Meksyk tam i okolicach. Ale tak byłem bliżej od Niemca. Ważne, że lepiej od Niemca. Żółte pasy. Jesteśmy chyba znowu w Ameryce Południowej. Avenue Carlos von Fortines. Ej, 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 ej. Pokaż no mi to jeszcze raz. Ja sobie widzę, widzę coś, czego nie ma dosłownie. Ja mam schizofrenię dzisiaj jakąś. Ja pamiętam, że w Quito jesteśmy, ale raczej nie jesteśmy w Quito. Gdzie jest słońce? Słońce jest gdzieś tam chyba. Tam. Czyli na takim bardziej... To może być w sumie w Quito nawet. Dajmy w Quito. Ewentualnie to może być Lima, ale Lima nie jest tak, tak blisko. Czy tak daleko morza, bo tutaj trochę morza nie widzę. Tam Oceanu Atlantyckiego. I to było Quito. Trafiłem. Znaczy nie trafiłem, tylko ja wiedziałem, że to jest Quito. Runda trzecia i to jest chyba znowu Ameryka Południowa. Albo czekaj. Czy to jest... Jest po arabsku napisane, to nie, to, to nie jest. Tam był arabski. To gdzie może być? No w Tunezji raczej nie. Gdzie jest jeszcze arabski język? No tam było widocz-, wyraźnie po arabsku napisane. Jezus Maria. Tu jest po arabsku, po indonezyjsku, filipińsku, po chińsku. Ja wiem tylko nazwę miasta. Ja bym dał, że to są jednak Filipiny, ale to, no bo to raczej nie jest Indonezja, ale ja jeszcze nie wiem. Nigdy nie widziałem w, na Filipinach Indone-, Boże, arabskiego napisu, a nie języku. O, tutaj duża taka. Tamantun. Slima Kedai. No jest to widocznie arabski, no to gdzie my możemy być? To chyba nie jest, na pewno to nie są Filipiny ani Kambodża, bo myślałem też, że to jest Kambodża, to może być Malezja nawet. W sumie. Ej, to nie jest zły pomysł, to może być Malezja. Pokaż no i Malezję. Tu jest Taman, dobra. Tu patrzę, tu jest Taman. To dajmy gdzieś tutaj na przykład. Może będzie. To są chyba jakieś prowincje czy coś, tam było dużo tych Tamanów. No ale tak, język arabski. A, dobra, biało-czarne te. To wiadomo, że w Malezji. I prawie perfekcyjnie, dobra, G G.
Chyba ostatni na ten, na ten, na dzisiaj pojedynek zgramy z Kanadyjczykiem, który ma cztery win streaka. Okej, bardzo specyficzne. Dobra, widzę tejpa na prawej stronie. Jesteśmy w Ganie. Tylko nie wiem, czy trafić w Kumasi, czy trafić w, w Akrę. Ale chyba w Kumasi. No i to było Kumasi. I trafiłem. siedemset metrów byłem od tego flaga w tego Z S R R. Ja. Tam jest flaga Albanii, tu jest flaga U S A, tam była chyba jeszcze flaga Z S R R. To może myśmy w albańsko mówiącej części U S A. I M. Czy może być I M? W sensie domena I M. No, no jest uniwersytet w Tiranie. To nie wygląda w ogóle, jakby to miało być w Albanii. Ale dobra, czemu nie? Dajmy Tirana. Podobno ich tam język albański jest bardzo specyficzny, więc może być. Ale no, na pierwszy, na pierwszy rzut oka myślę, <laughs> że jesteśmy znowu w jakimś tam... No, jest Tirana. Myślałem, że tam będziemy w jakiś, nie wiem, w Malezji, w Indonezji. To jest Tirana. Wygląda polsko, ale to chyba nie jest Polska. Prędzej bym powiedział, że to jest jakaś Litwa, ewentualnie Rumunia. Ale zobaczymy jeszcze, może jest jakiś napis. Bo litewski jest bardzo też skom-, skomplikowany i, i oryginalny. Pewno by się ró-, różnił dużo od rumuńskiego. Ty, to może być jeszcze Omsk w Rosji. Czy to jest... Nie, to nie jest chyba. Keturaciaj. Gdzie to może być? Dajmy tą Litwę. Czemu nie w sumie? I to była Litwa, tylko to było w Kownie, w Kownie, a nie w Wilnie. I on był tym razem bliżej. Dobra, język chi-, chiński są takie na, na słupach energetycznych. Jesteśmy w Japonii. Tam Osakę. To jest tak w miarę na, na środku Japonii. Tam jest du-, dużo dużych miast. No, takie tylko w Japonii. Ewentualnie mnie teraz troluje Korea Południowa. Nie, Japonii. Byłem w Kyoto, byliśmy. Rapel stationem Kenant. Gdzie możemy być? Priority Pietons. To jest chyba Francja po prostu. No, to jest po prostu Francja. Dajmy w Paryż. Klasycznie. No, jest tam jeszcze. To co, może będzie teraz G G. I to był Paryż. Gość klik-, kliknął w Włochy.
No i co, to chyba koniec na dzisiaj. To jest za trzy godziny zaczyna się rejestracja do turnieju. Na pewno się do niego zarejestruję, żeby sobie pograć, sprawdzić, jaki jestem dobry na, na, na przy, przykładzie na przykład tych lepszych graczy. Jutro też kończy się liga, czy tam dzisiaj, o, o północy. Nie, dzisiaj się kończy liga. No to jutro zagramy sobie już w Silverze trzy. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro.